Znajdujemy się na hali Globus, gdzie już od rana tysiąc trzysta stypendystów gra, biega, poci się przez cały dzień w kilkunastu rozgrywkach i dyscyplinach sportowych.
I enjoyed the cliche you made of me. It was a duel, it was so brutal and so mean. You played with me little lies when hunger made my belly tight. I was on a prowl when you entered the place. You may have thought this day you were about to suffocate, but you're still on the train. Dancing was preliminary, but your kiss is legendary. You learn how to use your evil eyes. You thought you were playing for the money. I say that we learn from our mistakes. You wish you knew it in the first place. It's just a game that we learn.
Rozmawiamy z Łukaszem, zawodnikiem z jednej drużyn, nawet trenerem, tak?
No, nie do końca. Trenerem, bo nie, ponieważ moi zawodnicy są wszyscy lepsi ode mnie, więc nie mogę powiedzieć, że jestem ich trener, trenerem.
Ale jesteś mózgiem operacji.
No, też nie do końca.
To kim jesteś?
Ja ich tylko pilnuję.
Pilnowacz, czyli można powiedzieć, że trener. Jak oceniasz poziom dzisiejszych rozgrywek?
Niektóre drużyny mają naprawdę dużo, dużo pojęcia o grze właśnie w piłkę siatkową i naprawdę fajnie się to ogląda.
A jak oceniasz poziom swojej gry?
<laughs> Ja jeszcze...
Widać, widać, że bierzesz aktywny udział, bo się spociłeś, dowód na ręku.
Poziom mojej gry, no nie jest zły, ale też nie jest jakiś wyśmienity jak niektórych chłopaków ode mnie z drużyny.
Przepraszam bardzo, siostry. Przepraszam bardzo. Kto dzisiaj wygra mecz?
Helios jeden! Na cześć chłopaków! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hurra! Hurra!
Ja za bardzo nie wiem, co się dzieje na boisku?
Wygraliśmy!
Wygraliśmy my, czyli kto?
Poczekajka!
Poczekajka wygrała. Który to mecz? To jest już finał?
Finał!
Wygrali finał. Cieszysz się bardzo?
A jakże?
Pokaż, jak się cieszysz. Aaaa!
For you are playing for the money. I say that we learn from our mistakes.
You wish you knew it in the first place. It's just a game that we learn.
Zaraz spytamy nasze koleżanki, jak im się śpi. Jak wam się śpi? Koleżanki są bardzo mało rozmowne, spróbujmy jeszcze raz. Jak wam się śpi? Może koleżanka obok? Dzień dobry.
Ja jestem pod wrażeniem organizacji. Jesteście świetnie zorganizowane. Jestem pod wrażeniem biur pogodowych. I tu chciałbym ze swojej strony podziękować tym osobom, które zorganizowały właśnie ten sport. Zrobiły to perfekcyjnie. Mam nadzieję, że fajnie się skończyło i, i jesteście zadowoleni. Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. To ogromna przyjemność być dzisiaj z Wami i nie tylko dzisiaj, także w kolejnych dniach. Wszystkiego najlepszego.
Byłem pod ogromnym wrażeniem waszej rywalizacji, waszego sportowego ducha. Cieszę się, że zawody wasze przebiegały tak, w duchu fair play, wzajemnego poszanowania, zrozumienia i bardzo fajnej, sympatycznej atmosfery.
From my mistakes, you wish you knew it in the first place. It's just a game that we learn.